Teraz mam taki badziewny czołg, ale zdobędę najmocniejszy czołg na świecie. Jak dostanę się do tej krainy? Tu jest jeszcze jakaś nagroda tajemnicza. To na pewno jest bardzo proste. Wystarczy 100 siły zdobyć. Proszę bardzo, easy! Ja nic nie muszę robić, tylko biorę myszkę, wciskam ten przycisk i samo się klika. <laughs> I teraz musimy iść na wyścig, który zacznie się już za 8 sekund. Jeszcze sobie siłę uzbieram. Ja was, cwaniaczki, pokonam. No i co? 3, 2, 1, teraz! Co to jest? Dlaczego jestem taki wolny? Andrew już skończył. Big Gamer już kończy. Ten Nick też już zaraz kończy. A ja nawet jeszcze mety nie widzę. O! O! Wyścignąłem gościa, jest nerda, wyścignąłem! Nara, nara, noob, noob, noob. Jest! Jestem najlepszy! Jestem prawie najlepszy. Piąte miejsce jest najlepsze. Na razie. Oj, pierwsze jajco już mogę za piątkę otworzyć. Uwaga, 5 winów. Dawaj najlepsze pet. Lisek nie jest najlepszym petem na świecie, ale Lisek ma 200%. Bez niego dostajemy po 1, a z Liskiem po 3. I kolejny czołg. Awansowałem! To jak teraz już mam takie super dwie lufy, to ja jestem ciekaw, co będzie tu w ostatnim! Musimy się tu dostać, to świeci! O, tu jakaś aura lepsza, lepiej 10% normalnie. Dobra, już jest dyszka! Ale jak przyjdziemy tutaj, to jeszcze szybciej! Ciach, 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 pif, paf, pif, paf! Ale leci 1000, 1500, 1 500 000, 100 900! I kolejny czołg. Ja cię, ale mam lufy, już mam 3! Dobra, to ja ich easy pokonuję. Dawaj wyścig, dawaj wyścig! Ale teraz wystrzelę jak torpeda! Ja nie lecę jak torpeda. Przecież ja jestem chyba najgorszy. Ale teraz szybciej wyścignąłem tego nubka. Może jeszcze wyścignę tego. No dawaj, szybciej, szybciej! Lecisz! Dobrze! Nara! I teraz będę miał już czwarte miejsce. Nie no, które miejsce? Jak to szóste? Co ja jestem szybszy, a gorszy? Nie no, super, świetnie się bawimy. Co to za gift teraz pierwszy? Zaraz się otworzy. 1000 powera, dobra. Ja se wbiję samemu tu więcej, bo już mogę iść tu. A tu mogę na 8000. Dobra, jazda! I cyk, 6000. I 7000. Ale easy! I 8000. Idziemy tu i mamy nowego czołgu. Czemu chciałem powiedzieć nowego czołga? Nowy czołg! Łomatko, jaki przepiękny.
To przez ciebie przegrałem, ty parówo. Uciekła mi. Nie, że przeze mnie. Ale ją zara wyprzedzę, tylko niech no jaś tutaj jeszcze się wyćwiczę. Mamy już 10 tysięcy, 11 tysięcy. Musimy otworzyć kolejne jajo. I teraz! Jak mi znowu lisek chytrusek poleci. No! Piesio! Aha, jeszcze gorszy. 120 tylko procent, ale dostajemy po 37. Następny czołg na 30 tysięcy siły. Ja już mam 13. Kolejny free gift, dawaj! Za darmo to bierę. No, co mi tutaj przyjemniaczki dacie? 50 gemów? Co ja se kupię za 50 gemów? Jajco! Tu na razie... Jakie jajco? Jak jajco jest za pucharki. A tu jest impreza. Trzeba boosty na winy. Więcej! 4% więcej winów. Przecież jak ja tu zarobię 5 winów, to nawet nie dostanę 6. Zaraz się przekonamy, ile teraz winów. 14 tysięcy siły da... No jedziesz, Marian! O, wyprzedziłem nerda. Wyprzedzam tego. To był moderator. I tego Nikokado Awokado. Nara! W końcu! Drugie miejsce. Dobra, jeszcze trochę poćwiczę i zara normalnie. No szybciej, jedź szybciej. Ja chcę najlepsze jajco. Easy z tobą, elo! Cyk, znowu drugie miejsce. I teraz mogę drugie jajco za 50 winów otworzyć. Legendarne, uwaga! Dawaj, dobre! Kota dostałem. Przecież ten kot jest jeszcze gorszy od liska! Dobra, ale dostajemy już 49. Chyba musimy mieć więcej siły. No dawaj, wal w to! Ale jaja. Jak tu użyjemy tego rebirtha, to 300 razy więcej. Że 3 razy więcej, bo to procenty. Dawaj! I od początku! Ale dostaję po 146! Dobra, ale w takim tempie to my za szybko czołgu nie zdobędziemy najlepszego. O nie! Ale mamy tu eventowe jajo. I jeszcze nowy czołg! Dawaj go! Wow! Po 218. Lisek ma 200%, ale eventowe jajo najgorsze ma 800. Ja jestem ciekawy, czy te szczęście rzeczywiście działa. Bo oni na szczęściu to najbardziej oszukują. Dobra, otworzymy sobie teraz to jajco i... No kotek. A za drugim razem? No pies! No to jakie to jest szczęście? Jak ja tu nie mam szczęścia? Czemu nie mam najlepszych? Ale mam już 70 tysięcy siły. Aha, i mogę już tutaj ćwiczyć. Dobra, do 100 tysięcy. To te eventowe jajo kupi 25 jaj za 200 robuxów, jak tanio. Dobra, 100 tysięcy siły, lecimy. Tu trzeba teraz wygrać, ja muszę mieć pierwsze miejsce. Mamy 100 tysięcy. Dawać najlepszy czołg. I siu! Nie no, wyprzedzę, wyprzedzę. Wyprzedziłem dziada!
<laughs> Nara, nowie! Pierwsze miejsce! To dawaj jeszcze kolejny prezent! Potionka dostałem! I jeszcze gemy darmowe, dobrze! I cyk, pierwsze miejsce! Pierwsze, pierwsze jest! Kto jest najlepszy? Ja! I teraz jak mamy 1000 winów, to możemy iść do drugiego świata. O tak! Czemu mi winy zabrali? To miało być za darmo! Ale mamy nowy czołg. Ale kozacki. Czyli teraz nam idzie po 292. Ale jak użyjemy wszystkich potków, to po 641! Łomatko, jeszcze chcą, żebym kupił takiego peta 900%. A tu był... To się bardziej opłaca! Dobra, 25 jajec za 199 robuxów. Przecież to jest taniuśkie! Dawaj mi to! I teraz tak trzeba otwierać. Po jednym! Dobra, jest króliczek, on ma dużo. Ciekawe, czy coś lepszego wyleci. Mityczne! 1200%! Ja, dobra, to jeszcze tylko króliczek mi wystarczy. Znowu mityczny! O matko, te szczęście chyba działa. Króliczek. Króliczek. Nie, no tak dobrze pójdzie, to ja zaraz tego huge'a zdobędę. Zakładamy najlepsze i dostajemy po 3700 i nowy czołg. O matko! Od razu tu można wjechać. Przecież jak ja już pewnie wyścig zaraz wygram. Idziemy na wyścig. Teraz te... Ale to Kanye West tu jest! Ale on ma czołg różowy. Dobra. Dawaj! Nie wierzę. Gościu z minionków, elo! To pamiętam, jak się nazywał, może napisać w komentarzu, bo zapomniałem. I tu kolejny nara! I patrzcie, co się stało. Trzecie miejsce, 3000 pucharków. Możemy już otworzyć jajco za 9000. Dobra, za 7,5, bo mamy 9. I teraz co tu wyleci? No super, uncommon. A taki żółwik daje 280%, jest słaby. Nie, no to ja zaraz i tak będę najlepszy przez te eventowe jajco. Dobra, trzeba te jajco jakoś rozkminić, żeby więcej tego otworzyć. I kolejny nowy czołg, wow! Dobra, możemy kupić 999 jaj. Nie no, z 1000 jaj to już musi huge polecieć. Ale tylko jak klikniecie teraz łapkę w górę, zasubskrybujecie teraz kanał, więc teraz możemy normalnie kupić 999 eventowych jajec. No i zobaczmy. Aha, królik. I zaraz, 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 zaraz! O, kolejny czołg. Jaki ładny! Ja mam teraz wykupione otwieranie po 8 jaj. Dlaczego nie otwiera mi 8? A tu jest 8! A jak otworzę te, to po jednym! No super, poklikam se 1000 razy, a co? Za ten czas już odblokowałem przynajmniej ostatni czołg z tej krainy. O, jeszcze mogę razy 3, dawaj to! I jeszcze? Nie, już nie mogę. 24 tysiące! Super, już nie mam miejsca na pety. Trzeba zrobić goldy. Dobra, może wyjdzie. No musi wyjść. Ciekawe, ile daje gold. 2400, ja cię kręcę. O, to nie jest na 100%, to nie jest na 100%. Jest! No a mi zostało jeszcze 989 jaj. Super, super! Dlaczego tego się nie da otwierać po 8?
Dobra, ja mam dosyć. 960 jaj mi zostało, świetnie. Załóżmy najlepsze pety. Dostajemy po 36 tysięcy. Dobra, przecież jak ja już jestem pewnie tu najlepszy. Kanye West, idę po ciebie. 4, 3, 2, 1. Jazda! Dawaj! Jedziesz! Ale teraz jest torpeda! Ja jestem już pierwszy. 75, 228 tysięcy winów. To jak ja teraz wygrywam kolejny wyścig, to ja już mogę od razu iść tu, do trzeciej krainy. Dawaj to, dawaj to. A i kolejny czołg! Ale elegancki. Dobra, to ja dalej otwieram te jajca. Nie no, super, tak 1000 razy. Oszaleję! Nie no, wytrzymałem. 934 mi zostało. No super! Idziemy od razu tu. Co? Jeszcze 3 razy szybciej, dawaj to! Mnie oszukali z tym eventowym jajem, że ja nie wytrzymam. Idziemy na OP Target. Wow! Po ile to daje? 156 tysięcy. A, bo to tylko to wstrzelanie daje więcej, super. Dlaczego te gry teraz tak oszukują? Tutaj to prawie nic nie daje. O, nowy czołg. Jaki ładny, co on robi, jak się trzęsie. Ale elegancki. Ale tu oszukują z jajami. I weź se tak, człowieku, otwieraj teraz. 1000 po jednym. Jak lepszych już się nie da. A ja tu grzęzę. Dopiero 88 milionów siły. A tu co? Tutaj jest DJ. I co? I co? No zobaczcie, jak ja jestem słaby! I to ma być mój czołg! Tyle robuxów, tyle wszystkiego cierpienia! Nie chcę już waszego głupiego czołgu! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.